Bez serc, bez ducha, to szkieletów ludy, Młodości dodaj mi skrzydła. Niech nad martwym wzlece światem w rajską dziedzinę łody. Kędy zapał, tworzy cudy. Nowości potrząsa kwiatem i obleka w nadziei złote malowidła. Niechaj kogo wiek zamroczy. Chyląc ku ziemi poradlone czoło, takie widzi świata koło, jakie tępy mi zakreśla oczy. Młodości! Ty nad poziomy wylatuj! A okiem słońca ludzkości całe ogromy przeniknij! Z końca do końca Patrz na dół kędy wieczna mgła za ciemia Obszar nóżności zalany odmętem Do ziemia Patrz jak nad jej wody trupie Zbił się jakiś płas w skorupie Sam sobie sterem żeglarzem okrętem Goniąc za żywiołkami drobniejszego płazu to się wzbija, to w głąb wali Nie nie do niego fala, ani on do fali. A wtem jak bańka prysnął oszmat głazu, nikt nie znał jego życia, nie zna jego zguby Sią silni, rozumni, Razem, młodzi przyjaciele I ten szczęśliwy, kto padł wśród zawodu Jeżeli poległym ciałem Dał inny szczebel do sławy grodu Razem, młodzi przyjaciele Choć droga stroma i śliska Gwałt i słabość bronią wchodu Gwałt niech się gwałtem odciska A ze słabością łamać ośle się zawodu Dzieckiem w kolebce, kto... Wydrze ten młody z dusi centaury Piekło ofiarę wydrze Do nieba pójdzie po laury. Tam sięgaj, gdzie wzrok nie sięga Łam, czego rozum nie złamie Młodości orla twych lotów potęga Jak opiorun twoje ramię Hej! ramię do ramienia wspólnymi łańcuchy Opaszmy ziemskie kolisko Zestrzelmy myśli w jedno ognisko I w jedno ognisko Świata nowym mitiem, tory, a obleśniałej i zbywszy się kory. Rozjaśnią, w krajach ludzkości jeszcze noc głucha. Żywioły chęci jeszcze są w wojnie. Oto miłość ogniem zionie. Wyjdzie z zamętu świat ducha. Młodość go pocznie na swoim łonie. A przyjaźń wieczne skojarzy spojnie. Pływają nieczułe lody, i przesądy świat A za tobą słońce. Na to niesłychana pani zabija pana, zabiwszy grzebie w gaju, na łączce przyruczają. grubli biją za zasiewa, zasiewając, tak śpiewa. Rośnie kwiecie wysoko, jak pan leży głęboko. wysoko. Potem cała skwawiona męża zbójczyni, żona Bierze przez łąki, przez knieje i górą, i dołem, i górą zmrok pada wietrzy, wieje ciemno. Słup, drżąca zbladła jak chusta hamą ha, trup. katrup. Hey! Niewiasto Pan Bóg z tobą, co ciebie tutaj niesie wieczorną słodną dobą. Co robisz sama w lesie? Tu za lasem, za stawem błyszczą mych zamków ściany, mąż z królem bolesławem poszedł Chodzili mężowie A cha cha, mąż się nie dowie Oto krew, oto nóż Po nim już, po nim już starczę Wyznałam szczerze Ty głoś święty mi usty Jakie mówić pacierze Gdzie mam iść na odpusty Ach, pójdę aż do piekła Zniosę picze pochodnie Więc ci nie żal rozboju, ale tylko strach kary. Idźże sobie w pokoju, rzuć bojaźń, rozjaśnilica. lica. Wieczna Twa tajemnica, bo takie sądy Boże. Iż co Ty zrobisz skrycie, mąż tylko wydać może, a mąż Twój stracił życie. Co? Wasz tato. Nie wie co mówić na to. Został w lesie za dworem. Z myśli grzechu Zawsze na sercu nudno Nigdy na ustach śmiechu Nigdy snu na źrenicy Bo często w nocnej porze Coś stuka się na dworze Coś chodzi po świetlicy Dzieci woła To ja to To ja dzieci, wasz tato No! Zeszła, zasnąć, trudno nie wygnać z myśli grzechu. Zawsze na sercu nudno, nigdy na ustach śmiechu. Idź, hanko, przez dziedziniec. Słyszę ten na moście i kurzy się gościniec. Czy nie jadą tu goście? Idź na gościniec i w las, czy kto nie jedzie do nas. Jadą, jadą w tę stronę, tuman na drodze wielki. Rżą, rżą koniki wronę, ostre błyszczą szabelki. Jadą, jadą, panowie, nieboszczyka, bratowie, a że, czy zdrowa. żelone od modrych wód po Pocałunek jej, ach, nektar boski Jako płomień, gubi się w płomieniu Jak dwóch fletów, żeniących się głoski la two Mieczko. Ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam wkoło siebie chwytasz? Kogo wołasz? Z kim się witasz? Ale jeśli słucha, to jak martwa opoka, nie zwróci w stronę oka, to strzela w koło, czy ma Coś się łzami zaleje. Coś niby chwyta, coś niby trzyma. Rozpoczy się i zaśmieje. W nocy. To ty Jasieńku, ach i po śmierci kocha, tutaj, tutaj, po Czasem usłyszy ma co? Zimny, jakie zimne dłonie, tutaj po prostu na łonie, Przyciśnij mnie do ust Ach, jak tam zimno, musi być w grę Patrzę, oni szydzą Mówię, nikt nie rozumie Widzę, oni nie widzą Śródnia dnia przyjdź kiedy, to może we śnie Nie, nie, trzymam ciebie w ręku Gdzie? Że kur się odzywa, zorza błyska w okienku Gdzie znikłeś, ach, tu Jasieńku Ja nieszczęśliwa Tak się dziewczyna z kochankiem pieści Bierze zanim krzyczy, pada Na ten upadek, na głos boleści Skupia się ludzi gromada Mówcie, pacierze, krzyczy prostota Tu jego dusza być Musi, Jasio, być, musi przy swej karusi On ją kochał za żywota tworem gawiedzi Głupstwa wyważone kuźni Dziewczyna dłuby z smalone bredzi A gmin rozumowi bluźni Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie A gawiedź wierzy głęboko Czucie wiara silniej mówi do mnie Niż mędrca szkiełko i oko Martwe znasz prawdy nieznane dla ludu Widzisz świat w proszku W każdej gwiazd i skierce Nie znasz prawdziwych. żywych nie Fat Nie myślałem wcale, abym przed Tobą szedł wylewać żale. Idąc bez celu, nie pilnując drogi, sam nie pojmuję, jak w Twe zajdę progi. I wchodząc sobie, zadaję pytanie: Co tu mnie wiodło, przyjaźń czy kochanie? Dla twego zdrowia życia by Zda się, że lekkim snem zakończę życie Lecz mnie przebudza żywsze serca bicie Które mi głośno zadaje pytanie Go home.